Cześć, z tej strony nanami chan i witam Cię, kochana Krzynko, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem z serii Beauty i testowania kosmetyków influencerek. Tym razem na paletę przychodzą do nas nowe kosmetyki od WERSOW. Jestem mega podjarana, ponieważ po raz pierwszy mam okazję przetestować kosmetyki Weroniki. Dobrze wiem, że wcześniej już wypuszczała swoje kolekcje, natomiast dopiero teraz się skusiłam i po prostu, żeby nie przedłużać, to zaczynamy!
'Cause we both tried to make it last. I'm moving on, moving on without you.
Bardzo chciałam zamówić te kosmetyki w formie boksa, ale nie mogłam go znaleźć i w sumie nawet nie do końca wiem, przynajmniej nie mogłam znaleźć też informacji, czy te boksy w ogóle są do kupienia, czy można kosmetyki kupować tylko i wyłącznie oddzielnie, a boksy są takie prezentowe, bardziej pod marketing niż właśnie pod sprzedaż. Cała kolekcja Makeup Obsession od WERSOW składa się z siedmiu różnych produktów. Mamy tutaj matową szminkę w płynie, kremowy błyszczyk do ust, standardowy przezroczysty błyszczyk dający taki wet look, uniwersalną paletkę do konturowania z bronzerami, różem i rozświetlaczem, paletkę z cieniami do brwi, paletkę z aż jedenastoma odcieniami i tutaj widzę, że mamy jedenaście odcieni matowych i pięć błyszczących folii. I tutaj ma się mieścić podwójny pędzelek do brwi. Zacznę od szybkiego nałożenia podkładu i działamy, testujemy kosmetyki. Bardzo mi się podoba, jak wizualnie została ugryziona cała kolekcja. Jest naprawdę prześliczna i bardzo kojarzy się z tym nowszym wizerunkiem WERSOW, to znaczy, wiecie, tym takim beżowym, ponieważ to jest kolor, który przynajmniej ja z nią kojarzę najbardziej. Sama paletka jest zrobiona naprawdę fajnie, jest bardzo ładna. I bardzo fajne jest to, że nie poszła tylko i wyłącznie w nudziaki, ale przebiła to też fioletem i różem, czyli powrót do korzeni, że tak powiem. I bardzo fajnie, <laughs> ponieważ są to generalnie moje ulubione odcienie, których używam najczęściej. To, co mi się jeszcze podoba, to to duże lusterko, które na wyjazdach na pewno mi się przyda, ponieważ jest naprawdę spore i będziecie bez problemu mogli się w tym pomalować, łącznie ze szczegółami. Te takie małe lusterka do mnie nie przemawiają, chociaż czasami się przydają, ale jeżeli chodzi o makijaż, to śmiało chyba można zrobić cały właśnie z takim lusterkiem. Ze względu na to, że moimi głównymi kolorami zwykle są właśnie jakieś róże, fiolety, to tym razem dla odmiany pójdziemy w nudziaki. Specjalnie też się tak ubrałam. Zacznę od czwartego odcienia, czyli Sensitivity, i nałożę go do góry tutaj. Jest to odcień taki bardzo, widzę, że fajny, taki delikatny, taka kawka z mleczkiem, troszeczkę wpadająca w pomarańcz. Moja pierwsza obserwacja jest taka, że bardzo fajnie te cienie się nakłada. Zobaczymy, jak się rozprowadzają. Rozprowadzają się super, naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że będę ich używać na pewno, przynajmniej tego odcienia. Sprawdza się super. Dołożę teraz troszeczkę ciemniejszego, czyli Empathy.
You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red.
Ja zawsze folię nakładam pacynką do makijażu, najlepiej mi się to rozprowadza. Zobaczymy, jak tutaj się nakłada. Bardzo, bardzo szybko schodzi, bardzo fajnie i jest super delikatna ta folia. Zobaczymy, jak będzie w większej ilości. Jest bardzo delikatna, nie jest taka chamska, bo czasami folie są takie, że od razu się jakby odklejają i robi się taka gruba warstwa tego. Natomiast tutaj y, możecie to śmiało stopniować od bardzo, bardzo delikatnego krycia poprzez właśnie takie chamskie, odcięte folie. Ja nałożyłam dość sporą warstwę, ponieważ stwierdziłam, że chcę, żeby to była dość taka ciężka folia. Będziemy teraz łączyć odcienie Beauty z Passion, Passion, Passion. I nakładam je bardziej na kącik zewnętrzny. Troszeczkę zaczynam najeżdżać na tą folię. Ja i tak z tą folią będę to blendować, także to przejście zacznie się robić takie, wiecie, delikatne soft, a nie takie hamowate. Natomiast e, tutaj ta odcięta będzie się troszeczkę wyróżniać właśnie. On będzie taki przyciemniony i postaram się go troszeczkę wyciągać w górę, bo to daje efekt takiego bardziej napiętego makijażu. E, znaczy skóra się bardziej tak liftinguje optycznie, że tak to ujmę. Biorę dalej Passion i ciągnę go tutaj gdzieś tak, znaczy, <laughs> o Jezu, nie umiem się wysłowić. Ciągnę go od zewnętrznego kącika tak mniej więcej do połowy, czyli ten nasz makijaż zaczyna się robić taki troszeczkę wręcz wieczorowy, ale myślę, że jeżeli ktoś lubi odważnie się pomalować, to śmiało możecie z tym wyjść gdziekolwiek. I będę to oczko wykańczać uczciwością, czyli Honesty, najjaśniejszym tutaj kolorkiem. Najprawdopodobniej Weronika zaczęła właśnie od tego koloru, bo z tego co widzę, ona zaczyna właśnie od jasnych odcieni, a dopiero później dokłada ciemniejsze. Ja natomiast zazwyczaj stawiam na od razu mocny kolor. Robię drugie oczko i testujemy dalej. Ok, niedługo zrobię kreski i rzęsy. Teraz zabieram się za odpakowanie szczoteczki. A, to są dwie szczoteczki i mamy tutaj grzebyczek do przyczesania oraz pędzelek do nałożenia cieni. Myślałam, że to będzie jeden pędzelek taki podwójny, ale w sumie fajnie, że są dwa. A więc mamy tę paletkę do brwi i to może być dość trudne, bo ja od chyba już roku używam tylko i wyłącznie żeli. Zapomniałam wręcz, jak brwi się maluje. Przestałam je prawie tak naprawdę też wyrywać i stylizować wyłącznie żel, więc zaczynamy od cieni. Będzie grubo. Wydaje mi się, że najbardziej odpowiedni będzie ten drugi kwadracik, taki ciepły, brązowy.
Dobra, to nie będzie aż tak trudne, jak myślałam, ale nie wiem, czy to wyjdzie tak ładnie, bo ja naprawdę nie pamiętam, jak się brwi robiło. No, chyba jest spoko, bo nie jest to jakieś takie turbo mocne, a jednocześnie przyciemniło nam brwi, wydają się jeszcze bardziej gęste niż są. Bardzo delikatne są te cienie, więc przyjemnie się nimi pracuje, natomiast ja nie będę jakoś wielce oceniać, ponieważ naprawdę nie pamiętam, jak się brwi maluje. Ale wydaje mi się, że są w porządku. Róż ma bardzo ciekawy kolor, ponieważ on mi wpada w taki czerwony, pomarańczowy. Jestem bardzo ciekawa i powiem Wam szczerze, że tak jak ja strasznie długo nie lubiłam róży, tak od dwóch tygodni jestem jakoś zakochana. Bardzo dziwny kolor, znaczy się nie jest dziwny, tylko jest taki naprawdę czerwoniutki, taki, to nie jest to róż praktycznie, tylko taki czerwień i trzeba z nim bardzo, bardzo uważać, ponieważ ja nabrałam troszeczkę, a on już jest super mocno napigmentowany, więc trzeba go ostrożnie nakładać i delikatnie rozprowadzać. Ale generalnie prezentuje się bardzo fajnie, jest to taki e, dziewczęcy, wstydliwy odcień różu. Jak się zawstydzimy, to się tak rumieni. O, taki rumiany jest ten różowy. Przechodzimy do bronzera i mamy tutaj bardzo ciemny odcień Double Trouble i Chocolate Logo. Chyba idziemy jednak w Chocolate Logo, bo ten może być dla mnie stanowczo za ciemny. Ale tak naprawdę no zobaczymy. Ojejku, one są bardzo mocno fajnie napigmentowane, jak widzicie. Wystarczyła delikatna kreseczka i już bardzo się odznacza ten kolor, także ostrożnie. Paleta jest super napigmentowana, tak jak widzimy już. Zobaczymy, jak jeszcze będzie z rozświetlaczem, ale generalnie ja sobie ciągnę, jak widzicie, od kącika w tą i tak troszeczkę rozprowadzam pod górę. Zauważyłam, że jak się tak robi, to ten contouring wychodzi taki bardziej mm, jakby wypukły, w sensie twój policzek zaczyna się robić taki naprawdę bardzo ładny. Natomiast jak się ciągnie tylko i wyłącznie w dół, to się robi takie sztuczne odcięcie, a tutaj po prostu ten cień się rozprowadza na policzek i na, nachodzi nam taki naturalny cień. Ja jeszcze zwykle konturuję sobie żuchwę tutaj, tutaj i cały dół, bo wtedy znika nam ten drugi podbródek, natomiast żuchwa zaczyna się robić jeszcze szczuplejsza. Nie wykonuję tego zabiegu zawsze, ale stwierdziłam, że skoro mamy fajny bronzer, to czemu nie? I na samym końcu ja jeszcze takimi okrągłymi ruchami przejeżdżam po całym policzku i wtedy to się już mega spoko rozprowadza i tworzy nam się taka druga naturalna skóra. Zostały nam tak naprawdę usta i to, czego ja jestem jednak najbardziej ciekawa, to ta kremowa pomadka, ten błyszczyk taki, ponieważ myślę, że do tego makijażu będzie najfajniej pasował, natomiast zwykły błyszczyk, no to wiadomo jest jak wygląda, natomiast matowa pomadka to już jest standard. No ja widziałam właśnie go u Weroniki i tak mi się podobał. Ma taki fajny odcień takiego brudnego różu. Jest jak szminka, Mega dobrze kryje. Ten błyszczyk ma bardzo ciekawą konsystencję, super go się rozprowadza, jest właśnie, właśnie taki jest kremowy, bym powiedziała. I naprawdę fajnie się błyszczy, bo jest taki delikatny, on nie jest takim chamskim błyszczykiem, który po prostu świeci na prawo i lewo, tylko w zależności od światła on się bardzo ładnie mieni. Natomiast kiedy jest ciemno, on troszeczkę wygląda jak pomadka matowa. Oczywiście będą to usta, które są ustami nie do dotykania, czyli takie najbardziej wkurzające, pięknie wyglądające, ale ledwo coś dotkniesz i to niestety brudzi. Zapomniałam jeszcze o rozświetlaczu! Także mamy tutaj taki złoty rozświetlacz z jakimiś białymi elementami. Ale piękny. Wow! Ja kocham generalnie złote rozświetlacze, więc no, tutaj mnie Weronika kupiła, ja głównie używam złotych. Bardzo ładne, bardzo fajnie się rozprowadza, sztosik. I super błyszczy w ogóle, no i to jest duży plus.
Tak prezentuje się finalny efekt całego makijażu wykonanego praktycznie w stu procentach kosmetykami od WERSOW. No i co? Przechodzimy do oceny. Jeżeli chodzi o produkty, to uważam, że są naprawdę wysokiej i dobrej jakości. Uważam, że każdy, niezależnie od poziomu makijażu, świetnie wprawi się w te kosmetyki. To znaczy każdemu, niezależnie od skilla, kosmetyki powinny przypasować. Możliwe, że jak na mnie ten makijaż jest dość ciemny i ciężki, ale chciałam się wprawić bardziej w kolorystykę WERSOW niż swoją. Natomiast jeżeli chcecie, żebym przetestowała także róże i fiolety, koniecznie dajcie mi znać o tym w komentarzach i możemy zrobić drugi odcinek, gdzie skupimy się tylko i wyłącznie na paletce i wyciągniemy z niej jak najwięcej, ile się da. Moimi faworytami na pewno została paletka cieni oraz ta pomadka
Kremowy błyszczyk do ust,
które robią naprawdę świetną robotę, bardzo mi się dobrze nimi pracowało i uważam, że Weronika wykonała kawał dobrej roboty, także mocno ją wspieram i jeżeli jesteście jeszcze zawahani, czy kupić, czy nie kupić, to mówię Wam szczerze i otwarcie z serduszkiem, znaczy z ręką na serduszku, że warto. <laughs> Szminki idealne, żeby zostawiać ślady komuś na twarzy. I tak na się tak szminki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapki w górę. Jeżeli nie zrobiliście tego jeszcze na początku, ja oczywiście w międzyczasie zapraszam na wszystkie social media, media. A ja się już z Wami żegnam i elo! Kocham Was, kruszynki, widzimy się niebawem! Buźka!